Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się xVentris. Witam w kolejnym k***a odcinku na tym kanale z gry Dying Light i dodatku The Following. Gramy z panem Dupkropkiem.
Nie pytają cię o mnie, gdy walczysz z ostrym cieniem mgły, kurwa. Chodź tu, nie p***ol, bo się ciemno robi.
Może jakiś dzień dobry?
No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie?
Wiersze buraka.
Dementory, dementory, kurwa, zaskawanuj. Jaki alarm?
Nie umiem czytać. Polat, ty sku... Trzymam cię za jaja.
Oj. Ale spadłem na dół.
Kane. Kane.
Kane!
Kane!
Kane! Jesteś odporny na moc bimbru.
Może otworzyć dowolny wojskowy zamek elektroniczny, jeśli ma... Jesteś pytałem.
Właśnie, obiecałem, że zaśpiewam piękną piosenkę Bożą i przetestuję moje umiejętności cenzury, tak więc... Gdym się k***a było źle, było źle i się wszyscy k***a dziwowali, sam się cesarz k***a śmiał i się wszyscy k***a dziwowali, sam się cesarz k***a śmiał. I wyobraźcie to sobie, widzowie, że ja będę to musiał później wypikać. Pozdro. Serio?
Nam się przyda.
Dajcie mi tu wejść. Daj mi wejść. Daj mnie wejść, k***o. Jest taki save point? Jest. Chodź, tu jest save point do zrobienia, możemy sobie przyzwać samochód. Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się. Trzeba robić misję w stylu idź, zrób to, zrób tamto, bo jestem niepełnosprawny.
No, w chuj.
Tego, kotwiczki. Możesz tylko uderzyć kotwiczką tam, gdzie ci pokażemy, bo inaczej ci w dupę.
Following niby ma fajne rzeczy, ale z drugiej strony tak
Skurwa nudny po prostu, już mi się nudzi ta gra powoli. No,
no mi też. Bo zombiaki też jakieś niewrażenie, bo
w podstawce to fajnie było, bo kurwa jaraliśmy się, jak znaleźliśmy w randomowym momencie po prostu pistolet, do którego i tak nie mieliśmy amunicji.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękujemy wam za oglądanie tego odcinka. Przepraszamy, że było mało kontentu dzisiaj, ale Boże, ten dodatek jest kurwa tak nudny. Dosłownie większość misji, które robiliśmy, polegała na tym: idź przynieś to, wróć tu, po to, bo nam się nie chce, a ty musisz biegać i w ogóle te łaziki się rozpajają bardzo szybko i w ogóle bez sensu. No, Dying Light The Following. Tyle powiem. Mam dość tej modyfikacji, ale i tak ją skończymy, bo jesteśmy niezniszczalni i tyle powiem. Więc dziękuję jeszcze raz bardzo za oglądanie. Był ze mną pan Dwukropek.
Dziewczyn.
<laughs> Tak więc dziękujemy za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku z gry Dying Light The Following. A następną serię zapowiemy nowym odcinkiem z nowej gry. Po prostu nic się od nas nie dowiecie. No i ten.
Lecimy.
<laughs> Dobra. Się wszyscy. Dobranoc.
Bye bye.